No i siemanko, widzimy się przy RS-ie. Przyszły mi tutaj takie części i zaraz sobie je będziemy montować, a już Wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj mamy podłogę i tutaj powinien być taki wspornik, którego nie było, ktoś to zdemontował, a dzisiaj sobie to założymy. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Więc tak to wygląda. Niby nic ważnego, ale rzecz tak naprawdę dość potrzebna. No, to wygląda w ten sposób. Tutaj ma być ten wspornik. Zaraz tutaj przygotuję jakieś trzy śrubki. Nie mamy tych śrubek oryginalnie tutaj. Ktoś już je zdemontował i po prostu ich nie ma. Ale coś przygotuję podobnego, w podobnej skali. A o co chodzi z tym? No o to chodzi z tym, że mamy tutaj tą podłogę. Ta podłoga nam się zamyka tutaj, tak? I musi się nam opierać. Ona się nie opiera tutaj kompletnie na niczym w tym momencie, dlatego potrzebna jest ta półeczka. Tak więc zaraz sobie zamontuję i przejdziemy do następnego kroku. A może dzisiaj się uda nawet zdemontować podsufitkę. No i zobaczcie, znalazłem trzy takie same śrubki. Miejmy nadzieję, że średnica tutaj nam będzie pasować. Pasuje, długość też jest ok. Tak więc zaraz sobie to założę i mamy to z głowy. Trochę to przyczyszczę, żeby nie było takie brudne. I zaraz sobie to zamontuję. Dobra, mamy już nasz support tutaj przygotowany. Trochę go przemyłem. No i montujemy. I nasza półeczka tutaj, nasza podłoga będzie wreszcie zamontowana jak potrzeba. Tak jak mówię, niby nic ważnego, ale później jak się coś włoży do bagażnika, to żeby nam ta podłoga nam się nie zapadała, tak? To po prostu ona będzie... Muszę tutaj to wyjąć, bo mi to przeszkadza. To już widzieliście wcześniej. Mamy porządek.
A, odnośnie wycieku, zapachu paliwa, o którym Wam wcześniej mówiłem, znalazłem już to miejsce. Jest to miejsce bezpośrednio na pompie paliwa. Prawdopodobnie trzeba będzie tylko dokręcić przewody paliwowe. Nie jest to jakiś duży wyciek. O, widzicie? Już mamy. Trzyma nam się, jest tak, jak powinno być. Jest to jakiś duży wyciek, po prostu jest takie zapocenie paliwem, więc trzeba będzie to ogarnąć. A teraz dokręcam śrubeczkę od osłony baterii i od narzędzi. O. I będzie można już teraz podłogę zamknąć. Jeszcze to założę, bo nie potrzebuję, żeby mi tutaj to gdzieś latało. Bo niektórzy tylko będzie mi przeszkadzać. No wiadomo, jak to z takimi rzeczami, gdzie się to położy i nagle to znika. Nie wiadomo z jakich przyczyn. Później tak tutaj do montażu boczków będę musiał to zdjąć. Tak więc jeszcze będziemy to zdejmować tutaj, przemieszczać nieraz. No to jak mówię, żeby się to nam nie zapodziało, to sobie to założę. Powiem Wam, że mówiłem, że kwiecień, plecień i tak dalej. No to w Anglii jest ostra jazda, bo przez ostatnie parę minut tak, było bardzo zimno. Nawet padał przez chwilę śnieg. Teraz w miarę słońce świeci. Ale wczoraj tak, padał grad. No, warunki atmosferyczne są interesujące. O, i zobaczcie, teraz mamy podłogę. Podłoga usiadła. I zobaczcie, oparła nam się tutaj i ona już nam się nie załamuje. Wcześniej nam się tutaj załamywała. Tak więc to mamy uratowane.
I postaram się dzisiaj wyjąć podsufitkę. Parę śrub trzeba będzie zdjąć, lampki, uchwyty, no ale to prześledzicie sobie razem ze mną za chwilę. No dobra. Wchodzę tutaj i zaczynam rozbierać. Co tutaj nas czeka? Ano nas czeka parę śrubek, które trzeba będzie porozkręcać. Nie wiem, jak to będzie. Na pewno tutaj te rączki trzeba porozkręcać. Może tutaj jest jakaś śrubka. Zaraz sobie to wszystko obejrzę.
No i zobaczcie, mamy zdjętą podsufitkę. Parę śrub poszło. Co ciekawe, zaraz wam już to pokazuję. Podsufitka była. W sumie sam dach był wygłuszony czymś takim. Zwykły karton przyklejony. W jednym miejscu tu i w drugim miejscu tu. Zdjąłem to w cholerę, bo to wisiało. Do śmieci to później. Tu jeszcze jakieś gówno było. Made in Taiwan. Zobaczcie. Nie wiem, co to. Ale to też do wywalenia. Przy okazji tutaj tej roboty sprawdzimy sobie odpływy z szyberdachu. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. Przy okazji sprawdzimy sobie prąd, czy jest jakikolwiek, czy generuje nasz szyberdach, bo mamy solara tutaj. No i co? I to by było na tyle. Może mi się uda coś tu przykleić. <coughs> Przepraszam. Żeby trochę ten dach wygłuszyć.
No i co? <laughs> Przyklejamy naszą podsufitkę. Zobaczymy, czy się da cokolwiek zrobić. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Na razie tutaj mamy dość duży bałagan, no ale taka praca niestety wymaga bałaganu. O, mamy naszą podsufitkę. Zobaczcie. Czy to usiądzie, czy to się da przykleić? Nie wiem, zobaczymy. Ja to będę starał się zrobić nie jakoś profesjonalnie, ale miejmy nadzieję, że się uda. Na razie to, co zrobię, to muszę to włożyć gdzieś do jakiegoś ciepłego pomieszczenia, żeby ta tapicerka tutaj nam się ułożyła do obłości tutaj w tym szyberdachu, w tej tapicerce, bo na razie to wszystko jest naciągnięte. Po prostu nie wiem, czy jak zacznę to przyklejać, czy nam to się będzie w ogóle chciało układać. No bo jest tutaj parę takich miejsc, gdzie to musi dobrze usiąść. Jeszcze nie wiem, jak się za to zabiorę. No ale jakoś trzeba będzie się zabrać. Trzeba będzie spróbować uratować tą tapicerkę. No zobaczymy. Na pewno się dowiecie, co się z nią stało. No a tutaj to co? Niewiele tu już zostało do zrobienia, jeżeli chodzi o sufit. Tak jak mówię, może mi się uda to coś tutaj przykleić w tych dwóch miejscach. No i tyle, no. Dość prosto wam powiem szczerze się to zdejmowało. Nie było jakichś tutaj dziwnych historii. Ktoś już tam był przede mną, to trzeba przyznać, to nie byłem tam pierwszy. No i nic. Działamy. Na razie dziękuję wam. Taki krótki był dzisiaj. No ale tak, zrobiliśmy sobie podpórkę pod podłogę. Zdjęliśmy tapicerkę dachu, tak więc zawsze coś do przodu. To zaraz wywalam, bo to jest niepotrzebne. I widzimy się jakoś już pewnie przy zakładaniu tej tapicerki. Tak więc dzięki, trzymajcie się i cześć. Pozdrawiam.